Kapitanem zespołu jest z numerem jedenastym Czmochowska Agnieszka. Trenerem zespołu z Wrocławia jest pan Czajkowski Marian. Drugim trenerem pan Micki Andrzej. I zespół gospodarzy M U K S Unia Basket Ostrołęka. Numer cztery Mrozek Natalia. Numer pięć Piątkowska Justyna. Numer siedem Kamińska Katarzyna. Numer osiem Gryniec Izabela. Numer dziewięć Czajkowska Justyna. Numer dziesięć Piętak Ewelina. Numer jedenaście Marciniak Marzena. Numer trzynaście Arak Katarzyna. Numer dwanaście Zielińska Monika. I numer piętnaście Matys Karolina. Kapitanem zespołu jest Natalia Mrozek, numer cztery. Trenerem pan Kruszewski Maciej, asystentem trenera Pierzchała Tomasz. Sędziowie dzisiejszego spotkania pan Kurowski Cezary i pan Wódecki Filip. Sekretarzem zawodów jest pan Domański Wojciech. Mierzącym czas gry pan Gajewski Sebastian i dwadzieścia cztery sekundy pan Choduń Artur. Komisarzem technicznym zawodów jest pan Lesiński Michał. Życzymy powodzenia obu zespołom.
Kwiatek Natalia, Karolina Marta i Czajka. Piłek gdzieś nie wiadomo gdzie, nie zebrałaś, to po co lejesz? Skoncentrować się, nie możemy stracić, tracić szybko punktów, bo one rzucają z kontry tylko. Szybko cofnąć się i asekurować, tak?
Dajcie chusteczkę.
Wychodzimy z swego teraz. Mocno na nogach i nie ma. Nie ma, że bijemy. Kaśka, trzeba szybciej kurczę suwać, no. Idzie dziewczynka z penetracją, trzeba zdążyć, no. Mają pięć przewinień, poszukać gry szeroko, spenetrować. Jest szansa skończyć, to kończymy, nie, to odrzucamy. Dwóch graczy pod koszem, czwórka, piątka. Tutaj idzie, dwójka się urywa, jedna w drugą, druga, jedna na prawo, druga na lewą. I tu jest tak, albo penetracja do środka i zawsze będzie można odrzucić tutaj piłeczkę. Obserwować tutaj i robić miejsce, jak idzie penetracja, żeby nie było zderzenia. Jak idzie penetracja tu, no to ten gracz tu może trochę wyskoczyć, nie? Żeby zluzować miejsca. Ten gracz tutaj wrzuca za plecy. Tak? Cały czas tutaj pilnujecie deski zbiórki ofensywnej. Łapać i dopychać do kosza.
Do rzutu i cierpliwości, wszystko będzie dobrze. To, co mówiłem, Czajka, obserwuj, jak tutaj gracz pociągnie za sobą obronę, Głównie graj. Jak się urwie i na czysto, to fajnie. Druga sprawa, wysokie między sobą jak grają, to też musi być dobre podanie. Karolina, musicie być otwarte wysoko na ręce, zagrać dokładne podanie, ale obserwować, co się dzieje, bo jak obrońca wyprzedza, no to nie da rady. To wtedy lepiej penetracją zagrać.
Proszę Państwa, szesnaście sekund. Jeszcze wznowienie zawodniczki z numerem cztery, Natalii Mrozek. Proszę Państwa, i stało się po raz drugi z rzędu. Juniorki awansowały do finału Mistrzostw Polski. Gratulujemy serdecznie dziewczynom. Gratulujemy trenerom. Na początek spotkanie turnieju, gdzie Mikołajka Wrocław dwukrotnym zawodnikiem. Zapraszamy serdecznie wszystkich Państwa jutro na środę. Tak jak wspominałem, do Mikołajki o godzinie dwunastej trzydzieści. Spotka się z Parkietem Wrocław. Zapraszamy serdecznie.
No witam, to wyjątkowy wieczór, drugi raz wywalczyliśmy awans do finału Mistrzostw Polski. No jestem bardzo szczęśliwy, dziewczyny zagrały cudowny mecz, w ogóle cudowna atmosfera, wspaniali kibice, myślę, że to nam pomogło. No co więcej, no, spełniają się marzenia.
Jak będzie jutro, jak będzie jutro w meczu z niepokonaną drużyną z Poznania?
Jutro postaramy się dać siebie wszystko, chociaż mamy już zapewniony awans, to na pewno będziemy chcieli tutaj zagrać dla kibiców i, i zrobimy wszystko, żeby to było jak najlepsze spotkanie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim kibicom, sponsorom i ludziom, którzy nam tutaj pomagali, bo naprawdę wiele osób było tutaj, którzy pomagali po prostu też z życzliwości.
Wspaniała atmosfera i jeszcze raz dziękuję.
No, trzeba przyznać, że doping publiczności i ta hala bardzo nam pomogły w wywalczeniu awansu do turnieju finałowego.
Tak jest. Jestem szczęśliwy właśnie, że mogliśmy tutaj przed, przed własną publicznością wywalczyć ten awans, być razem z kibicami, z najbliższymi, z rodzinami, razem z dziewczynami. Mogliśmy się podzielić tym, tym zwycięstwem. Ono dzięki temu lepiej nam smakuje. Jestem bardzo szczęśliwy.